I witam was, moi drodzy, tym razem nieco wcześniejszym rankiem chyba jeszcze, ale to po to, aby tu trochę poekspić, powybijać tych mobków, o ile damy radę, ups. I tak, chyba nie damy rady. Jednak się spóźniliśmy trochę. Ups. Ups. Dobra. I jak widzicie czy nie widzicie, troszeczkę zmian tutaj, troszeczkę zmian nam przybyło. Jak widzicie, tutaj ta stodoła już jest ukończona i również zrobiłem nasze pierwsze pole. I tak. I w sumie nie pokazałem wam, jak to robiłem, bo troszeczkę za bardzo się rozpędziłem, jak tam grałem, bo pokażę wam, że w magazynem mam pełno, w magazynach mam surowców, rzeczy, po jaskiniach pochodziłem i trochę pobudowałem, znaczy takie ułatwienia te dróżki porobiłem, takie tam, zobaczycie. I zrobiłem takie pole, bo potrzebowałem do krówek. Tak, bo taka mini farmę taką mini farmę krówek sobie robiłem, prowizorkę, byleby mieć skórę i mięso. A w następnym odcinku będzie trzeba zrobić oborę, taką już prawdziwą naszą oborę na naszej działce. A wcześniej potrzebowałem właśnie tej pszenicy na skórę, na książki. Bo zobaczycie, mnóstwo się pozmieniało. I tak, i po jaskiniach też trochę pochodziłem, diaksów nazbierałem. Jak widzicie, mam wszystkie narzędzia już diaksowe i zbroje, i enchant nawet. Tak. Masakra, masakra, mówię wam. Ale łatwiej się teraz gra o wiele i mam nadzieję, że fajniej też się ogląda.
I co jeszcze tak ze spraw organizacyjnych mógłbym powiedzieć? Pomyślmy. Myślę, że zobaczycie sobie sami tą stodołę ukończoną za chwilę, bo o ile dobrze pamiętam, w poprzednim odcinku jeszcze jej nie ukończyłem. Zacząłem budowę, ale jej nie ukończyłem, tak. Ale ona już jest ukończona, cały design w środku. Mniej więcej jak to będzie wyglądać. I całkiem spoko mi to wyszło, jestem zadowolony. Chociaż chyba jeszcze tam coś pozmieniam. Ale to już takie drobne od siebie. I tak. A więc skoro nie robiłem, nie nagrywałem jak robię pole, to teraz zrobiliśmy żniwa i siejemy na nowo. Tak. Jak będziemy, bo zrobiłem sobie jeszcze takie przejście z magazynu do domku podziemne, to zobaczycie po drodze, co tam ciekawego jeszcze się nam zrobiło. Znaczy ja zrobiłem. Tak. I w sumie w następnym odcinku zrobimy albo oborę, albo właśnie coś związanego z tym, co tam zobaczycie. Dobra. Teraz sprawdźmy, jak wygląda. Mamy południe. A więc zrobimy coś jeszcze. Czyli tak. Coś tu mi trochę laguje, ale nie jest źle. Ups, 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 ups. I tak. Tutaj zrobiłem sobie taki stawek. Na szczęście ośmiornice mi się tutaj nie pływają, chociaż mogłyby. Ups. Ale zrobimy sobie takie łowisko. Gdzieś tak tutaj. Tak. Abyśmy mogli sobie w wolnych chwilach na rybki wyskoczyć. Jak to każdy rolnik dla relaksu. Tak. Ups. To nie będzie jakiś tam mega porywający pomost łowiecki, ale taki spoko mi się wydaje, że będzie.
Tutaj, ups, chyba trochę za daleko. Skrócimy go o jedno. Chyba tak. Tu jeszcze w bok damy. Chwilę postawimy ławeczkę. Tak. Jeszcze jedno. Tak. Dobrze. Postawimy ławeczkę. O tutaj. I będzie gites. Jeszcze damy tutaj takie podpórki, żeby to wyglądało jak taki pomost, a nie jak nie wiem co, wiszące coś. Tak. Ups, mi się klawisze mylą. Szybko, szybko, szybko. Pyk, pyk. O tak, dobra. Jak wyglądamy dniem? Już mamy po południu, a więc po obiedzie, jak to mówią. Więc jeszcze trochę tu zrobimy. Wiem, że jestem straszną lamą, <laughs> jeśli chodzi o budowanie. Ups, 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 ale tak. Ale myślę, że jest całkiem spoko. Nie wiem, czy dobrze to postawiłem. Tak, dobra. No, jak widzicie. Tak. Tragedia, tragedia. Ups, ups, ups. Muszę patrzeć na to. Dobra. Ups, nie wystarczy nam tutaj płotków. Więc zrobimy tyle, ile mamy, a resztę dokończę. Fuck, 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 fuck! Wow, jaki hardcore. Mega ryzyko już. Musimy coś wszamać szybko. Bo przecież... O. Dobra. Dzień się prawie kończy, ale my odcinka jeszcze nie kończymy. No, dzisiejszy może być ciut dłuższy. No bowiem pokażę wam magazyn, co tu się działo. I tak, jak widzieliście w poprzednim... Ups, dobra. Jest on podzielony na takie trzy części.
Nic specjalnego, tutaj tak jeszcze craftingi dodałem. I to wszystko będzie tak wyglądać, jak teraz to mniej więcej wygląda. Znaczy, w sumie już tu zmian większych nie będzie, ewentualnie te snopki siana. Mogę jeszcze jakoś to pozmieniać. Znaczy pozmieniać, pododawać, nie wiem, tam coś u góry, coś, nie wiem, pomyślę. Jak widzicie, tak, połaziłem po cave'ach, jaskiniach, kopalniach, ale właśnie nie mogłem znaleźć opuszczonych kopalni i nie mam melonów, żeby tu wysadzić. Ale na to przyjdzie czas, stołu na pewno i w ogóle, w ogóle. Tak, żelazo. I z tych spraw to tyle. Tutaj już trochę po tych pól nazbierałem, tych żniw trochę było. I w ogóle poprzenosiłem te wszystkie rzeczy do magazynu. I tu zrobiłem takie podziemne przejście z takim oszklonym. Jak widzicie, to jest prowadzi nad tą ścieżką. O, tutaj. Ale dobra, idziemy tędy, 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 idziemy, idziemy i nagle co tu mamy? Portal! Tak. Strasznie dużo grałem poza nagraniem i bawiłem się z enchantem. I szukałem sposobów, jak tu szybko nabić expa. I stwierdziłem, że zrobię portal do Netheru i pokopię trochę kwarcu, by trochę poexpić. I tak, co tutaj mamy? To jest nasza taka piwnica, można powiedzieć. I zrobiłem tutaj sobie taką przepalarnię, kowadło i enchant. Tak. I tu jeszcze crafting. Dobra. Ale tak. I tutaj nic, widzicie kwarc, kwarc, trochę tego jest. Netherrack. I tutaj mam diamentowy kilof. 3 diamentowe kilofy niezniszczalne, tak. Mówię, mnóstwo się bawię z enchantem. I tutaj właśnie mam książki. W sumie teraz jeszcze możemy je połączyć. Tak. O, tą ochrona, wydajność mocy, wydajność 2. O, tak. What? A. Już się bałem, że nie mogę. No, w sumie to tyle było. A więc wracamy na górę. Pochowamy to też. Niech sobie tam jakoś będzie.
I tak, jeśli spodobał wam się ten filmik, dzień to był dzień piąty. Żegnając się, proszę was, abyście komentowali, czy wam się podobało lub co wam się nie podobało i jakie zmiany chcecie, abym wprowadził. I to chyba na tyle. I tak, a więc żegnam się z wami i na razie. Cześć.